Tam daleko za górami mieszka mama z bobasami.
Cześć, jestem Franek. Mam 13 lat. Jest jeszcze Ewa i Jaś. Nie jesteśmy całkiem zdrowi, ale mama z tatą robią wszystko, żeby żyło nam się lepiej.
Tam daleko za górami.
Nie jest łatwo, ale bardzo się starają. Pomożesz nam?
Tam daleko za górami mieszka mama z bobasami.
Podaruj swój 1% podatku. www.trojedzieci.org.